Pierwszy wyraz ciągu geometrycznego an jest równy 2. Ciąg bn dany jest wzorem bn równa się logarytm o podstawie 2 z an. Suma 10 początkowych wyrazów ciągu bn wynosi minus 35. Oblicz iloraz Q ciągu an. Ciąg an jest geometryczny. Co dalej? Pierwszy wyraz a1 równa się 2. Q jest to iloraz ciągu an. Natomiast jeśli chodzi o ciąg bn, określony jest wzorem. Mamy ten wzór. Jeżeli mamy wzór na enty wyraz ciągu bn, to możemy sobie obliczyć b1. Czyli podstawiam sobie pod każdy n jedyneczkę. A1, no to wiemy z zadania, że to jest 2. Czyli logarytm o podstawie 2 z dwójki, no to to się równa 1. Czyli pierwszy wyraz ciągu bn jest równy 1. Wiemy jeszcze, że suma 10 początkowych wyrazów bn jest równa minus 35. Co dalej? Wiemy, że Q możemy sobie obliczyć z takiego ułamka. An plus 1 przez ten wcześniejszy, czyli przez an. Liczę sobie następnie taką różnicę. Bn plus 1 minus bn. Podstawiam i co otrzymuję? Odejmowanie logarytmów o tej samej podstawie. Więc po uproszczeniu dostaję coś takiego, gdzie tu mamy taki ułameczek i on jest właśnie dokładnie równy Q. Czyli logarytm o podstawie 2 z Q, gdzie Q jest ilorazem ciągu an. Natomiast, co więcej, jest to liczba stała. Jeżeli jest to liczba stała, to cała ta liczba, cały ten logarytm jest liczbą stałą. Z tego wynika, że ciąg bn jest ciągiem arytmetycznym. Bardzo ważna informacja. Gdzie różnica tego ciągu arytmetycznego to jest właśnie to. Logarytm o podstawie 2 z Q.
I teraz, co to jest suma 10 początkowych wyrazów ciągu bn? To jest pierwszy wyraz ciągu bn, dodać ten ostatni przez 2 razy ilość. Czyli b1 dodać ostatni, czyli dziesiąty, przez 2 i razy 10. S10 wiemy, że to jest minus 35. Wstawiam. Następnie piszę 1 dodać i teraz, jeżeli wiem, że jest to ciąg arytmetyczny, to B10 możemy rozpisać, że jest to pierwszy wyraz, czyli 1, dodać 9 r-ów przez 2 i razy 10. Upraszczam i r równa się minus 1. Zatem z tego równania wychodzi, że r minus 1 równa się logarytm o podstawie 2 z q. Mamy takie równanie logarytmiczne, czyli 2 do minus 1 równa się q. Czyli q równa się 1 druga. I to jest odpowiedź. Dziękuję.